Będąc na wakacjach na Sycylii, trafiłem do przepięknej miejscowości, która nazywała się Bronte. Jest położona na zboczu wulkanu Etna i jest tam przepiękna plantacja pistacji. Tam właśnie miałem okazję spróbować ciasta, które dopracowałem troszeczkę na polski styl i który dzisiaj Wam zaprezentuję. Z części pistacji zrobiłem mączkę pistacjową, a część pistacji posiekam. O, myślę, że już będzie dobrze. W mikserze ubijemy jajka z cukrem trzcinowym. Ubijamy dość długo, do uzyskania takiej puszystej masy. Do jajek i cukru dodam jeszcze opakowanie cukru wanilinowego. Mam tu przygotowaną już wcześniej sparzoną i umytą pomarańczę. Z niej otrę skórkę. Pamiętajmy, że skórkę ocieramy tylko wierzchnią warstwę, bez tego białego miąższu pod spodem. Jajka mi się jeszcze ubijają. W międzyczasie rozpuszczę masło i połączę resztę pozostałych składników. Przesieję mąkę. Albo jedną bardzo czubatą łyżeczkę proszku do pieczenia, albo półtorej łyżeczki i zmieloną mączkę z pistacji. Formę do pieczenia wyłożymy papierem. Widzę, że już masa się naprawdę wybiła bardzo dobrze. Jest puszysta. Stopniowo dodaję mąkę wymieszaną z pistacjami oraz proszkiem do pieczenia. Teraz już mogę dodać otartą skórkę z pomarańczy oraz pistacje, które posiekaliśmy. I ostatnim składnikiem, jaki nam pozostał, to rozpuszczone masło. Dokładnie wymieszane ciasto przelewam do foremki. Ona ma średnicę około dwudziestu dwóch centymetrów, ale śmiało możemy odpiekać w formie dwadzieścia dwa dwadzieścia cztery centymetry. To naprawdę nic nie będzie nam przeszkadzało. Piekarnik nastawiamy na sto osiemdziesiąt stopni.
Czas pieczenia czterdzieści do czterdziestu pięciu minut do momentu uzyskania suchego patyczka. Będziemy nakłuwać to ciasto i sprawdzać, czy już jest upieczone, bo musimy wiedzieć, że to ciasto jest bardzo bogate w pistacje i ma bardzo dużo w sobie cukru i masła, także w zależności od piekarnika czas pieczenia może się odrobinę wydłużyć. Czas pieczenia naszego torcika dobiega końca. Sprawdzę, czy będzie sucho patyczek. Tak, wydaje mi się, że tak. Odstawię do wystudzenia, a w międzyczasie zajmiemy się przygotowaniem ganaszu, którym przełożymy nasz tort i obsmarujemy w całości i zrobimy z niego dekorację. Do przygotowania ganaszu jest nam potrzebna śmietanka. Śmietankę zagotowujemy. Czekolada mleczna i czekolada deserowa. Śmietanka już się nam zaczyna gotować. Tak, gotującą się prawie śmietanką zalewamy czekoladę. Nie mieszamy od razu. Pozostawiamy na chwilę, żeby temperatura śmietany rozpuściła nam czekoladę. Dopiero za chwilę zaczniemy mieszać. Myślę, że już możemy delikatnie mieszać. W pierwszym momencie łączenia śmietanki z czekoladą możemy mieć wrażenie, że czekolada się waży, ale nie przejmujmy się tym, bo to wszystko nam się za chwileczkę bardzo ładnie połączy i stworzy naprawdę bardzo jednolitą masę. Jak już czekolada się rozpuściła, jest bardzo gładka, dodajemy miękkie masło. Też czekamy do momentu rozpuszczenia się. Masło już też mamy rozpuszczone. Ostatnim składnikiem, jaki dodajemy do ganaszu, jest likier, w tym przypadku mandarynkowy. I tak przygotowany ganasz odstawiamy do zestalenia. W zależności od temperatury otoczenia to może potrwać około godziny i jak będzie już taki bardzo ładny, smarowny, będzie miał konsystencję takiego miękkiego masła, przełożymy, obsmarujemy i udekorujemy. Biszkopt ścinamy z góry, żeby był równy. Przekrawam go na pół. Równomiernie rozsmarowuję krem. I teraz już pozostanie nam tylko obsmarowanie całości torcika dookoła.
Na górze delikatnie poszarpię ganasz. Pozostałą część kremu wyszprycuję na powierzchni. Skoro mamy tydzień włoski, proponuję użyć odrobinę cukru pudru, który zrobi nam biały kolor włoskiej flagi. Kilka pistacji, w końcu tort pistacjowy i zielony kolor, który jest we fladze włoskiej, oraz czerwonego koloru dadzą nam wisienki, które są w, w syropie. I nasz tort pistacjowy Bronte, którego nazwa pochodzi od małej miejscowości położonej na zboczu wulkanu Etna na Sycylii, w której moim zdaniem są uprawiane najsmaczniejsze pistacje na świecie. Smacznego!